Zobacz, masz takie zwierzę i takie zwierzę. Chrum, chrum. Który zwierzak tak robi? Co? Kto tak chrumka? Rączką. Rączką, Ola. No ja widzę, że patrzysz, a mogłabyś pokazać rączką? Tak, mama widzi. Ola jest świadoma tego, co się dzieje wokół niej. Ola jest świadoma każdej sytuacji, tylko po prostu nie umie tego wyrazić. Jest zamknięta w swoim ciele. To tak jakbyśmy my w tej chwili sobie zawiązały ręce, zamknęły buzię i spróbowały z sobą porozmawiać. Nierealne. Dziewczynki z zespołem Retta nie potrafią się komunikować ze światem. Jedyną władzą, jakie, jaka im została, nad jaką panują, to są ich oczy.
Mhm.
Tylko dzięki oczom możemy się z nimi porozumieć.
Co to jest za choroba?
Okropne. Coś, co ze zdrowego dziecka robi lalkę. Tu Ola jeszcze potrafiła się przekręcić na boczek, chociaż troszeczkę.
Mhm.
Tutaj pierwsze słowa to też jeszcze była malutka. Tu jeszcze były tak te pierwsze słowa. Powtarzane po mnie, tak? Więc to jeszcze był taki okres nie zwiastujący niczego złego. Ola zaczęła nam pomału się cofać. Przestała się przekręcać, tak? Kontakt wzrokowy się osłabił z nią. Yy, przestała na nas reagować, patrzeć na nas, była raczej apatyczna, lejąca się, nie potrafiła się utrzymać, główki podnieść. No to było okropny stan.
Dochodzi do pewnego regresu rozwojowego. Utrata mowy, utrata zdolności motorycznych, czyli na przykład celowych ruchów rąk, tak jak my to sobie wyobrażamy. No i ten kardynalny kolejny objaw to są stereotypie rąk, tak my to nazywamy, czyli na przykład pocieranie, czyli na przykład wkładanie przedmiotów do ust.
Mhm. To są takie charakterystyczne, tak, ruchy?
To są charakterystyczne mhm. ruchy dla dziewczynek z zespołem Retta. No my jeszcze póki co nie umiemy, nie, nie znamy leczenia przyczynowego, aczkolwiek prace trwają.
Czyli...
W jaki sposób ten gen naprawić, tego jeszcze nie wiemy, ale w związku z tym koncentrujemy się na tych problemach, które u tych dziewczynek występują.
Mhm.
Te ręce są nieaktywne, tak? Nie mogą wziąć kredki do ręki, żadnej zabawki. Program pozwala na malowanie, rysowanie, normalne dzieciństwo.
Czy Ola potrafi działać na tym urządzeniu, czy na razie próbujecie? To są wasze pierwsze...
Na razie próbujemy, to są nasze pierwsze kroki. Komunikator jest wypożyczony.
Coś jeszcze nam pokażesz, Ola? Coś jeszcze nam zagrasz?
A może zagramy w potwory, co? Super! Jeszcze ci został jeden.
Ojej! Ła! Ola nas bardzo zaskakuje, bo bardzo szybko pojęła, jak trzeba na tym pracować i to nas motywuje do dalszej pracy i do zbierania jednak środków na ten komunikator.
Mhm. Na razie nie możecie sobie pozwolić na...
Nie możemy sobie pozwolić, bo są ważniejsze wydatki, tak? Teraz Olę czekają aparaty słuchowe, które musimy zakupić, turnusy rehabilitacyjne, to też jest bardzo ważne dla Oli, to musi być ciągłość.
Dziewczynki z zespołem Retta często były uważane jako osoby trwale upośledzone bądź ciężko upośledzone, um-, również umysłowo, między innymi dlatego, że świat nie potrafił się z nimi skomunikować albo one ze światem. Dzisiaj, mając nowoczesne technologie, które potrafią pewne rzeczy przełożyć, wspomóc ten kontakt, zdecydowanie się to poprawia. Dziewczynki potrafią się komunikować ze światem, potrafią wyrażać swoje emocje.